Więc kolejne pytanie ustne, jakie zadawane przy suwnicy, to jest ocena stanu haka i, i zblocza hakowego. Tak? Podejdziemy sobie do tego urządzenia. Całość jest to zblocze hakowe z hakiem. Ten element to jest trzon haka, tak? Tu jest część chwytna, roże. Oceniamy prawidłowość działania zapadki, czy działa na sprężynie, czy ten hak się obraca wokół własnej osi w sposób taki delikatny, czy tutaj nie ma pionowego takiego luzu na tym łożysku oporowym, czy jest zabezpieczenie nakrętki haka, w tym przypadku jest kołek, tak, który jest na wskroś wykonany przez trzonek i przez nakrętkę. Oraz oceniamy tutaj stan haka, tak, czy hak nie był malowany, czy nie jest pęknięty, czy nie jest wygięty. Dodatkowo konserwator ocenia poprzez zmierzenie suwmiarką tych dwóch punktów pomiarowych, ocenia rozwartość, tak? I tutaj ta rozwartość nie może być większa niż pięć procent wartości początkowej, a tu wytarcie tej części chwytnej, tak zwanej gardzieli, nie może być większe niż dziesięć procent. Jeżeli chodzi o naprawę haków, to za naprawę uznajemy tylko zeszlifowanie papierem ściernym zadziorów, tak? To, co mamy tutaj, to są tak zwane blachy policzkowe, one też są zabezpieczone. Tak? One chronią nam krążki linowe, te krążki też oceniamy. Na przykład opuszczając zblocze, to sobie ocenimy, tak? Stan tych krążków, bieżnie tych krążków, prawda? Czy nie są po, pouszkadzane. Z tej strony mam informację o tym, że to zblocze przeniesie nam dziesięć ton generalnie. Ogólnie zblocze jest długie, prawda? Mogą być krótkie zblocza, to jest długie. Gdyby trawers haka była w tym miejscu, mówilibyśmy, że to jest zblocze, zblocze krótkie, a tak jest długie, tak? Proszę pamiętać, że ten element jest elementem nośnym oraz ten jest elementem nośnym. Oceniając ten hak, możemy śmiało powiedzieć, że jego stan techniczny jest dobry. Dziękuję.